Tylko odważni tworzą przyszłość. <laughs> Ale pojechałem. Dobra, nie, okej, już nie ma co.
To dzięki odwadze klienta udało nam się... Nie, strasznie s- s- sztywnie, nie? <clears throat> Poczekajcie. I co ja chciałem powiedzieć? No nie, ale to i tak chyba nie wiem, co chcę powiedzieć. Dobra, inaczej. I już zapomniałem.
Dacie radę coś z tego zrobić? Dobra.
Łatwiej będzie, jak przejdziemy do tych rzeczy, na których się znam. Niespotykaną wcześniej formę obsługi. Jezu, to będzie długo. Mamy czas?
I tu można zrobić sobie cięcie, ewentualnie teraz coś...
Odciążył pracowników z, najzmu- z najżmudniejszej, z najżmudniejszej pracy. Z najtrudniejszej.
Ja z tych wypowiedzi nie z żadnej nie jestem zadowolony, ale...
No to tak zawsze jest. Zrobiłem y, nie? Może, może, może jak będzie y, to będzie...
Jak jest y, to tak bardziej naturalnie, nie?
Firma L S I... Jeszcze raz.
Nie, to trochę takie. Może. To dzięki temu, że... Jeszcze raz. To dzięki temu, że... Nie no.
Spokojnie, to będzie kilka, <laughs> kilka razy.
To lepsze.
Nie wiem, da się coś z tego złożyć tam? Te moje miny dziwne.
To wydaje mi się, że to poszło całkiem nieźle. Nie, to też... Nie, to, to, to czekaj. Jeszcze potrzebuję chwili. Masz może jakiś pomysł, co jeszcze można było powiedzieć?
I nie wiem, nie wiem co, co, co jeszcze, słuchaj, Hubert.
Dobra, dobra. Dobra, jak zaczynałem to zdanie? Nie pamiętam już. W razie co, coś będziemy dogrywać jakby dźwięk sam? Ciężko, nie?